Kurs tatuowania. Jak zacząć? No właśnie, jak zacząć, postaram się wam to wszystko zebrać do kupy w pierwszym odcinku. Przyjrzymy się sztucznej skórze. Zajmuję się tym tematem już jakiś czas, jednak pamiętam, że początki były naprawdę trudne. Teraz te skórki można kupić dosłownie wszędzie. Amazon, AliExpress, Wish, Temu, Allegro. A ceny wahają się od kilku złotych nawet do kilkuset, a tego jest całe mnóstwo, no właśnie, którą wybrać? Można śmiało powiedzieć, że są dwie grupy skórek dobre. To takie, które się nie brudzą, tusz się łatwo ściera, dobrze się wbija tusz. No i druga grupa kiepskie, to takie, które się strasznie brudzą, bardzo ciężko zmyć z nich nadmiar tuszu. Nawet perfekcyjnie wykonany tatuaż wygląda jak gówno. Problem w tym, że nie wiem, jak je rozróżnić przed zakupem. Jakoś na samym początku nieświadomie kupiłem kilka skórek ze strony dziaraj kropka p l, były idealne i bardzo dziwiły mnie wasze komentarze. Typu czym zmywasz skórkę, dlaczego nie masz problemu z rozmazywaniem się tuszu i tak dalej. Do czasu, aż mi się skończyły skórki i postanowiłem zamówić nowe, na dziaraj kropka p l były braki magazynowe. Wieć zamówiłem z AliExpress. Tragedia. Z Wisha. Tragedia. Zamówiłem chyba sto różnych skór z różnych sklepów, praktycznie wszystkie były tragiczne. Więc moja rada. Kupujcie duże i grube skóry i najważniejsze, czytajcie komentarze. Kupujcie tylko te, co mają najwięcej komentarzy pozytywnych. Jeżeli już trafiłeś na tą kiepską, to spokojnie, nie musisz jej wyrzucać. Są metody, żeby je ładnie czyścić. Nagrałem kiedyś o tym filmik. Znajdziecie go na moim kanale. Jeżeli trafiłeś na te dobre skórki, podziel się tą wiedzą z nami w komentarzach. Dziękuję za wasze wsparcie w formie komentarzy, polubień, subskrypcji. Tak, wiem, że jakiś czas nie nagrywałem, ale na szczęście potraficie mnie zmotywować do dalszej pracy, za co wam naprawdę dziękuję, więc jeżeli podoba ci się to, co robię, to łapka w górę.